O co chodzi?
O to, że ja od 11 lat już jestem wegetarianką, też weganką ostatnio. Chodzi nam o to, żeby po prostu właśnie szanować wszystkie zwierzęta. Ludzie, szczególnie w Polsce, głównie szanują psy, chociaż też nie zawsze. A my chcemy pokazać, że te zwierzęta się nie różnią niczym, jakby te zwierzęta hodowlane właśnie od takich domowych. I dlatego pokaż nasz transparent, Krzyś.
Tak, pokażę.
Na naszym transparencie właśnie są te zwierzęta hodowlane, czyli właśnie kurczaczki, krówki, świnki.
Jeszcze raz. Mhm.
I Krzyś też przeszedł na wegę, bo ja jestem właśnie od 11 lat wege, on w końcu oficjalnie przeszedł na takie stuprocentowe też wege, no i stwierdził, że to będzie fajny pomysł, żeby właśnie taki jakby manifest tutaj zaprezentować.
Krzysztof, jak się czułeś pierwsze dni na wege diecie?
Wiesz co, wiele osób o to pyta, czy to nie było jakieś szokujące dla organizmu, dla mnie, dla mojej psychiki. Absolutnie nie. Ja tak od 2, właściwie 3 lat już mocno ograniczyłem mięso, właśnie od czasu, kiedy zacząłem mieszkać z Karoliną i no, jadłem mięso sporadycznie, tylko jak już na trasach na przykład koncertowych zespołu, jak już nie było nic innego do zjedzenia, czy na przykład, no nie, na pewno już nie kupowałem sobie sam jakichś wędlin, nie wiem, suchej krakowskiej czy szynki, które wcześniej oczywiście jadłem przez lata i bardzo lubiłem, więc dla mnie to nie było jakieś szokujące.
Mhm.
To było takie, chyba właśnie dokonało się etapami, bo później to przejście już na całkowite wege nie było żadnym szokiem i naprawdę żadna szynka mi się nie śni po nocach, żadne kiełbasy krakowskie nie są moim marzeniem. Po prostu mam już w sobie taki psychiczny mechanizm, że wręcz źle reaguję na mięso i zapach mięsa nie jest dla mnie kuszący, tylko jest czymś, co mnie odpycha, więc od kilku miesięcy jestem na nowej drodze wege, ale będę się tego trzymał konsekwentnie. A poza tym oczywiście zrobiłem to z miłości dla zwierząt, ale przede wszystkim z miłości dla Karoliny.
No właśnie, jak ta miłość się zmieniła? Dietę zmieniłeś pod wpływem Karoliny. Co jeszcze się zmieniło w twoim życiu dzięki Karolinie?
Wiele, myślę, że wiele, że stałem się takim troszkę bardziej pozytywnym człowiekiem. Może troszkę się uspokoiłem, może troszkę mniej chuliganie na scenie. Kiedyś byłem znanym z różnych happeningów, z różnych akcji, a teraz bardziej się uspokoiłem, ale oczywiście myślę, że też Karolinie nie chodziło o to, żeby mnie zmieniać, tylko ona mnie pokochała takiego, jakim jestem, jakiś, że taki trochę wariat i chuligan, to właśnie taki dziwny Skiba jej się właśnie spodobał, więc to chyba nie o to chodzi w związku, żeby się zmieniać.
Mhm.
Ja też absolutnie jej nie zmieniam, bo kochamy się takimi, jacy jesteśmy, więc te nasze charaktery są różne, ale się gdzieś tam uzupełniają.
Karolina, w sierpniu pierwsza rocznica ślubu. Jak zamierzacie świętować ją?
Właśnie Krzyś mi powiedział, że robi jakąś niespodziankę. W tym roku na moje urodziny zrobił taką niespodziankę, że w ogóle wynajął teatr i zaprosił znajomych.
O.
I jak już powiedział, że właśnie w dzień urodzin mi powiedział, że już na rocznicę też szykuje niespodziankę. Więc ja się oddaję w jego ręce. Ja za to teraz na jego 60. naszykowałam niespodziankę wyjazd do Włoszech, więc zobaczymy, co on wymyśli. Jeszcze nie wiem.
Ponieważ jest to niespodzianka, nie mogę powiedzieć, co to jest.
Czyli rozumiem, że to jest tajemnica.
Tak jest.
No a powiedz mi, czy dużo osób będzie w to zaangażowanych?
<clears throat> Czy dużo? Nie wiem, no, będzie na to na pewno miła niespodzianka w gronie przyjaciół.
No to więcej nie ciągnę za język. Krzysztof Rutkowski zamierza cię pozwać do sądu. Jak ty zareagowałeś na tę informację, że no będzie sprawa w sądzie?
<laughs> Sprawy w sądzie nie będzie, mogę się o to założyć z każdym, dlatego że ja powiedziałem prawdę. Wystarczy sprawdzić, kim był w latach 80. Pan Rutkowski, a był funkcjonariuszem ZOMO, był członkiem garnizonu warszawskiego ZOMO i proszę dziennikarzy, żeby sprawdzili, za co został usunięty z tej służby. To przecież jest w papierach, jest w dokumentach. Krzysztof Rutkowski to jest po prostu druga Dagmara, tylko trochę inna. To jest druga Dagmara. Ale ja oczywiście nie zamierzam się szarpać ani atakować Krzysztofa Rutkowskiego. Ja powiedziałem o nim po prostu dwie prawdy, które zresztą media już opublikowały dawno temu i warto, żeby media, no, zapraszając pana Rutkowskiego, wiedziały, kogo zapraszają i kim tak naprawdę ten człowiek jest, kim był, bo może się zmienił, nie wiem, no ja go nie znam, także
Mhm. Czyli rozumiem, że to taki straszak był, że Skibę do sądu.
To chyba, ja powiem może, że to chyba było na odwal się, bo dziennikarze go trochę nakręcali, tak myślę.
myślę, że tak, bo poza tym on w tych wypowiedziach nie odnosił się do tego, co ja powiedziałem, tylko mówił, że on mnie nie zna i że właśnie nie wie, o co chodzi i że on swoim prawnikom powie, żeby mnie podali do sądu.
Mhm.
No nie ma problemu, no ja nie jestem jakimś fanem sądzenia się, ale jeżeli tak, no to udowodnimy w sądzie, kim był Krzysztof Rutkowski w 1989 roku i z jakich powodów został usunięty z warszawskiego garnizonu ZOMO. Przede wszystkim media popełniają podstawowy błąd. To nie jest żaden detektyw, bo on ma nawet zakaz używania, był karany za to, za używanie sformułowania detektyw. To jest były zomowiec. To jest, proszę sformułować o nim zawsze, że były zomowiec Krzysztof Rutkowski. No, taka jest prawda. No, w czasach, kiedy Polacy walczyli o wolność, co trzeba mieć w mózgu, żeby w czasach, kiedy Polacy walczyli o wolność, zapisać się, wstąpić do właśnie półzbrodniczej organizacji, jaką było ZOMO. Przecież to ZOMO rozbijało demonstracje, pałowało ludzi na ulicach, aresztowało ludzi walczących o wolność.
Karolina cię stopuje, Krzysztof, Karolina cię stopuje. Wszyscy to widzą, chodźmy do łagodniejszego tematu. Krzysztof, za
O, nie chciałem mówić o Rutkowskim, widzisz. <laughs>
5 lat będziesz mógł, Krzysztof...
Nie, ja nic nie mam do pana Rutkowskiego, życzę mu dobrze, tylko warto mieć o nim wiedzę, no kto kim jest ten człowiek.
Mhm. To ostatnie pytanie, chodźmy porozmawiajmy o emeryturach. Za 5 lat będziesz mógł iść. Wybierasz się na emeryturę?
No wiesz, w show biznesie, a w rock'n'rollu tym bardziej nie ma emerytury. No najlepszy przykład, taki klasyczny przykład to są Rolling Stonesi, nie żebym się porównywał, ale także w Polsce są muzycy, którzy mają o wiele więcej lat niż Skiba i ciągle są aktywni.
Mhm.
Chociażby zespół Lady Pank, czy zespół Budka Suflera i wiele, wiele innych zespołów. Rock'n'roll udowadnia, że mając lat 65, 70, a nawet 80, można być czynnym artystą.
A jeżeli miałbyś dostać taką emeryturę, to wystarczyłaby ci na życie?
Bez żadnych dodatkowych aktywności?
Myślę, że raczej nie. Myślę, że to będzie symboliczna emerytura, że musimy się przyzwyczaić do tego, że nie tylko artyści, ale w ogóle wszyscy będziemy mieli raczej niskie emerytury, bo ten system emerytalny wiadomo, że jest w jakiejś dramatycznej sytuacji i to jest jakaś chyba kompletna fikcja, więc my będziemy mieli małe emerytury, ale obawiam się, że nasze wnuki tych emerytur mogą już nie mieć w ogóle, albo będą to tak zwane emerytury symboliczne.
A czy twoim zdaniem państwo powinno zainteresować się sytuacją artystów? Bo no, artyści są bardzo pokrzywdzeni i ten plan emerytalny w żaden sposób ich nie obejmuje, a gdzieś tam oni dokładają się do tego, żeby państwo funkcjonowało.
Ja bym artystów nie wyróżniał, bo małe emerytury może mieć też, nie wiem, pracownik fizyczny, księgowa czy osoba, która wykonuje jakikolwiek zawód, więc to nie jest tak, że artyści są jakoś szczególnie pokrzywdzeni, więc artyści są jedną z grup zawodowych, którzy będą mieli raczej niską emeryturę.
Mhm.
No wszystko od tego, zależy od tego, jakie składki odprowadzałeś. Ja od wielu lat prowadzę swoją prywatną firmę artystyczną, agencję artystyczną, która po prostu jakby obsługuje moje występy i jako przedsiębiorca muszę odprowadzać podatki, odprowadzam też duży ZUS i tak dalej, płacę te podatki i mimo, że płacę je duże, no wiem, że tę emeryturę będę miał jakby raczej taką właśnie symboliczną.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dzięki, wszystkiego dobrego.